To było 21 krów, na dzień dzisiejszy tych krów jest 330. Zostały zamontowane wentylatory typu helikoptery. Udało nam się to jeszcze zamontować przed upałami, nie?
Komputer na podstawie wskazań wilgotności i temperatury w oborze dobiera on prędkość obrotową wentylatorów. Te wentylatory naprawdę to jest taki, można powiedzieć, Mercedes.
Generalnie mogę powiedzieć, jestem bardzo zadowolony.
Jesteśmy w gospodarstwie pana Józefa Fichte, który specjalizuje się w produkcji mleka. Ma tutaj kilka ciekawych rozwiązań dotyczących właśnie stworzenia komfortu dla krów. Panie Józefie, jak wygląda u pana ten cały proces produkcji mleka?
Na dzień dzisiejszy w gospodarstwie mamy około 330 krów, z tego około 300 sztuk jest na ten moment w doju, 30 krów jest zasuszonych. Krowy dojne są tutaj w tej hali, w której jesteśmy. Krowy zasuszone są w hali tunelowej i tam się cielą i no, z czasem później wracają tu już na produkcję do hali.
Czyli tu mamy stado produkcyjne.
Jeśli tu jest stado produkcyjne, jest hala udojowa 2x8. Najprawdopodobniej w tym roku jeszcze zostanie skończony nowy obiekt, nowa hala będzie hala udojowa typu karuzela na 40 sztuk. Jeśli chodzi o wydajność, no to za zeszły rok miałem wydajność w granicach 12,5 tysiąca litrów od krowy. Jeśli chodzi o historię tego gospodarstwa, ja praktycznie wychowałem się w gospodarstwie, pracowałem na roli od samego początku. W 1997 roku rodzice przepisali mi gospodarstwo, to wtedy w gospodarstwie było 21 krów, wydajność od krów była 5100, a od pierwiastek 4700. To było 21 krów, na dzień dzisiejszy tych krów jest 330, nie? Od 98 roku mleko odstawiam do mleczarni Danone, także już ponad 25 lat odstawiam do Danona, nie? Jeśli chodzi o żywienie, no to standardowo żywione są kiszonkami, to jest kiszonka z kukurydzy, siano kiszonka z traw. No, jeśli chodzi o trawy, to duży udział też jest lucerny z trawami. W tym roku najprawdopodobniej jeszcze też będziemy robić GPS z pszenicy dojne.
Panie Józefie, Teraz jeśli chodzi o warunki, zbliża się lato, mamy kwestię zagrożenia stresem cieplnym.
Tak. Mhm.
Jak wygląda najpierw może powiedzmy w kwestiach tuneli, czy tam się to w tamtej części, jak pan tam sobie walczy z kwestiami upału? Czy tam są jakieś rozwiązania, czy na razie to jest, bazuje pan na samym ruchu powietrza grawitacyjnym?
Jeśli chodzi o tunele, tunele są postawione na dwumetrowych murkach. Oprócz tego są wysokie, także jest duża kubatura. Jest duża kubatura, a poza tym ściana szczytowa jest zrobiona z siatki takiej przeciwwietrznej. Także jest dostęp powietrza i no, jeśli jest bardzo gorąco, to tam też jest ciepło. I może dobrze byłoby też zamontować dodatkowo jeszcze wentylator.
W tej oborze, gdzie jest grupa laktacyjna, mamy zamontowaną wentylację.
No.
Proszę pokrótce powiedzieć, od kiedy ona jest tutaj założona?
Pod koniec czerwca zeszłego roku zostały zamontowane wentylatory typu helikoptery. Udało nam się to jeszcze zamontować przed upałami, nie?
Jak się sprawdziły?
Jestem bardzo zadowolony z tych mieszaczy, znaczy z tej wentylacji.
Czy nie było żadnych spadków w produkcji mleka? Czy jaki był efekt?
Nie był, jeśli chodzi o efekt, krowy, nie było problemu z pobieraniem paszy, z zagrzewaniem się tej paszy, nie było problemów ze spadkami wydajności, ze zdrowotnością. Bardzo mało, jeśli były jakieś upadki, to były tylko sporadycznie. Było lepiej z komórkami somatycznymi. Jeśli chodzi o płodność, płodność też znacznie się poprawiła płodność, jak i skuteczność unasieniania. Generalnie mogę powiedzieć, jestem bardzo zadowolony.
Z panem Józefem znamy się, ja myślę, że właściwie od początku istnienia naszej firmy. Jest to jeden z naszych pierwszych klientów. Zaczęliśmy od zamontowania dwóch hal tunelowych 12 na 30. Na dzień dzisiejszy tych hal w gospodarstwie pana Józefa jest już 10. Montowaliśmy również wyposażenie obory, to znaczy drabiny zatrzaskowe, agrafki. A w zeszłym roku chcieliśmy zaproponować panu Józefowi taką nowość, którą mamy w ofercie firmy, to znaczy wentylatory marki CMP. No i tutaj, tak jak widać, jest powieszonych 8 wentylatorów, ale to się nie stało, że tak powiem, na zasadzie takiej, że przychodzimy, dobra, to 8 wentylatorów wieszamy i tyle. Najpierw zaprosiliśmy tutaj specjalistę z firmy CMP, Który wykonał pomiary w oborze, który narysował tą oborę i zaproponował najlepsze rozwiązanie, to znaczy wentylatory odpowiedniej średnicy i odpowiedniej ilości, tak żeby przy najniższym koszcie zapewnić dobrostan zwierząt. Jak to działa? Opcja, która tutaj została zastosowana, to jest taka opcja, bym powiedział, bardziej komfortowa, bo klient zazwyczaj od nas dostaje dwie jakby możliwości, to jest wersja budżetowa i komfortowa. Tutaj mamy system, który jest wyposażony w komputer sterujący. Na podstawie wskazań wilgotności i temperatury w oborze dobiera on prędkość obrotową wentylatorów, tak żeby zminimalizować zużycie prądu, a dzięki temu też zoptymalizować komfort przebywających tutaj zwierząt.
Ten komputer korzysta oprócz z danych, które są z obory sczytywane, czy jeszcze są jakieś inne dla niego dane?
Tak, jest również zewnętrzna stacja pogodowa, która no, w wypadku na przykład burzy wyłączy cały system po to, żebyśmy, że tak powiem, nie tworzyli dodatkowego stresu tutaj dla zwierząt. Tutaj mamy wentylatory najnowszej generacji, są to wentylatory bezszczotkowe z silnikiem bezszczotkowym magnetycznym. I tak jak mówię, to jest ta opcja komfortowa. Opcja budżetowa, którą proponujemy też każdemu klientowi, to jest system oparty na wentylatorach z silnikami przekładniowymi. No te wentylatory bezszczotkowe, ich właściwie nie słychać. One są bezszelestne, mają też tą zaletę, że pobierają mniej więcej 2 razy mniej prądu.
Jaka ich jest moc? Moc.
Tutaj mamy moc chyba 0,8 kW, 800 W na wentylator. Standardowy wentylator o tej średnicy to jest 1,5 kW. Także mamy tak naprawdę no, połowę tej energii, którą pobrałby wentylator z silnikiem przekładniowym. Wentylatory bezszczotkowe są też dużo trwalsze. Wentylatory bezszczotkowe są przewidziane do wieloletniej pracy tak naprawdę bez konieczności serwisowania. Nie trzeba uzupełniać, nie wiem, oleju w przekładniach. Także te wentylatory naprawdę to jest taki, można powiedzieć, Mercedes. Najlepsze, co mamy na dzień dzisiejszy w ofercie. I tutaj mamy 8 sztuk wentylatorów o średnicy 5 metrów. Są to tak zwane, potocznie mówiąc, helikoptery, czyli wentylatory poziome. Komputer sterujący, który został tutaj zastosowany, jest to komputer THI, czyli który steruje wentylatorami na podstawie dwóch parametrów: temperatury i wilgotności powietrza w oborze. Trzeba pamiętać o tym, że stres cieplny pojawia się u krów w momencie, kiedy mamy albo wysoką temperaturę, ale też nie do końca bardzo wysoką temperaturę, ale wysoką wilgotność. I teraz kombinacja tych dwóch Jakby czynników sprawia, że no na przykład przy temperaturze już 23-24 stopni Celsjusza, ale wilgotności bliskiej 100%, powinien nam się włączyć wentylator, ponieważ jest umiarkowane ryzyko stresu cieplnego. Jeżeli chcemy, ten system, który tutaj został zamontowany, można też wzbogacić o zraszanie, to znaczy krowy mogą być oprócz wentylowania powietrzem jeszcze schładzane poprzez zraszanie wodą. Przy stole paszowym montuje się wtedy zraszacze, i które również są sterowane sekwencyjnie, to znaczy jest co pół godziny kilka minut zraszania, następnie schładzanie powietrzem. Chodzi o to, żeby zwierzęta były chłodzone w momencie, kiedy pobierają paszę.
Jesteśmy przy waszej hali, która tu została zamontowana kiedy?
Pierwsza w 2012 roku, natomiast te są zeszłoroczne. To są hale jakby ostatnie, które zostały nabyte przez pana Józefa. Model 12 metrów rozpiętości na profilu OV130. Wysokość razem z murkami to jest 8,5 metra w kalenicy, w najwyższym punkcie.
Tu widzimy, murki są wysokie, po to, żeby jak najbardziej podnieść tą halę, bo chodzi tu o wentylację, o przepływ powietrza, czy konstrukcyjnie, żeby to było stabilne?
Tak. Znaczy przepływ powietrza to jedno, no bo na pewno jeżeli mamy większy budynek, to jest większa kubatura. Hala tutaj akurat jest posadowiona na dwumetrowych murkach żelbetowych. No jest to bardzo komfortowe rozwiązanie, dlatego że kiedy rośnie nam obornik, no może być, że tak powiem, rzadziej wybierany. No i zwierzęta nie mają też takiego dostępu łatwego do plandeki. Można te hale stawiać również na murkach z tak zwanych bloków Lego. Są to duże klocki o rozmiarze 80 na 80 na 1,60 m lub 60 na 60 na 180 i ściany wykonane w ten sposób są bardzo szybkie w montażu i mogą też zostać zdemontowane, gdyby była konieczność przestawienia takiego obiektu. Znaczy my jesteśmy w stanie zrobić w takiej hali tak naprawdę to wszystko, co w tradycyjnej oborze. Możemy zrobić izolację z wełny mineralnej, możemy zainstalować wentylatory, oświetlenie, poidła, tak jak mamy tutaj wygrodzenia włącznie z drabinami zatrzaskowymi. Nawet mamy realizację, gdzie w takiej hali są roboty udojowe czy materace dla krów.
Tu rolnik będzie coś jeszcze planował doposażać wentylację.
Jest, tak, jest faktycznie plan, żeby zainstalować tutaj wentylatory, natomiast no, to jest kwestia już do decyzji gospodarza. Pan Józef no, na pewno ze względu na dbałość o dobrostan zainwestuje w takie rozwiązanie.